Siemaneczko, siemaneczko, znowu Dominik Games Poland. Tym razem jesteśmy na takim sobie turystycznym miasteczku, które buduję poza odcinkami, ale to jest nieistotne. Mamy tutaj bardzo ciekawe zjawisko. Niestety tą śmieciarkę, nie, to jest ta. Gdzieś tu taka ciężarówka z ropą jechała. Muszę ją znaleźć oczywiście. Gdzie ona tu jedzie? Czekajcie. A, gdzie ona jest? Czekajcie, bo ja tu właśnie widziałem ciężarówkę z ropą, która mnie bardzo zaciekawiła. I nie wiem, gdzie on ją teraz zasiałem. Poczekaj ta. Żeby to nie były suche słowa, to muszę pokazać. O właśnie ta. O właśnie, coś takiego. O tutaj, patrzcie. Od kiedy to centra recyklingu eksportują? Co? Właśnie o to mi chodzi, patrzcie. Ciężarówka z rudami. Właśnie to, że ciężarówki z rudami wyjeżdżają z centrum. Ej, no odkryłem naprawdę, że centra recyklingu są. A od kiedy to ciężarówki w ogóle wysyłają surowce? Ej, no patrzcie. Od kiedy ciężarówki z rudami, z drewnem i ciężarówki naftowe wyjeżdżają z centrów recyklingu? What the fuck? No zobaczcie, ciężarówka z rudami. Właściciel centrum recyklingu? Co? <laughs> Ciężarówka z rudami jako właściciel centrum recyklingu? Co? Ej, nie gadaj, że centra recyklingu wysyłają te ciężarówki z rudami, które jeżdżą do fabryk. Od kiedy? Ja tak nigdy nie zauważałem, żeby tak było, ej. Bez kitu, lol. Ja. Czyli wychodzi na to, że z centrów recyklingu jest podwójna korzyść, bo nie dość, że Mamy pozbywanie... Jednocześnie pozbywamy się śmieci z miasta i z drugiej strony te zakłady recyklingowe przetwarzają nam te śmieci na surowce? Lol, no naprawdę. To jest zarąbiste, tak swoją drogą. Co tu się stało? Jeszcze coś tu złapię, no to jest genialne. Nie? Nie no, czekajcie, ja w to nie wierzę, co ja właśnie teraz zobaczyłem. LOL, po prostu nie. Aż ciężarówka z rudami wyjechała z tego? Z centrum recyklingu? Co oni... Nie no, naprawdę, to jest szok. A przed chwilą widziałem, że ciężarówka z ropą jechała do sklepu. To też było dobre, no. Tylko właśnie, gdzie ona była? Nie, po prostu O, właśnie, to jest ta chyba ciężarówka. Ciężarówka z ropą, właściciel centrum recyklingu eksportuje produkty przemysłu naftowego. Co? Ej, no ale patrz, czyli my nawet nie musimy zrobić przemysłu naftowego. Wystarczy postawić centrum recyklingu i co jakiś czas wyjedzie z tego zakładu ten ciężarówka z przemysłu naftowego. LOL! Nie no, bez jaj. Właściciel centrum recyklingu eksportuje produkty przemysłu naftowego. <laughs> Co? XD. Ale jaja. Nie no, musiałem to nagrać po prostu, nie? No, więc odkryłem po prostu jakby drugą dobrą cechę centrów recyklingu. Wytwarzają one surowce. Wtórne. No nie, no po prostu teraz ta gra mnie naprawdę... To mi łeb teraz urwało normalnie.
Nie no, genialne po prostu. Tego się nie spodziewałem. Nie no, patrzcie, tutaj też. Ja cię... No, ciężarówka z rudami z centrum recyklingu, co? Nie, naprawdę, będę się tym teraz jarał. No nie, no, coś pięknego, dobra. Mniejsza z tym, dziękuję za to. To by było z mojej strony tyle. Oczywiście zostaw suba, komentarz, łapę w górę i do następnego takiego filmu.